Zygmunt II August był ostatnim królem Polski i wielkim księciem Litwy z dynastii Jagiellonów. Jego panowanie było okresem wielkich zmian politycznych, kulturowych i religijnych w Rzeczypospolitej. Zygmunt II August urodził się 1 sierpnia 1520 roku w Krakowie jako pierwszy i jedyny syn Zygmunta I Starego i Bony Sforzy, księżnej Mediolanu i Bari. Jego matka miała duży wpływ na jego wychowanie i edukację, kształtując jego zainteresowania humanistyczne, historyczne i przyrodnicze. Zygmunt II August władał trzema językami, łaciną, włoskim i niemieckim, a także kolekcjonował uczone książki, z których część zachowała się do dziś. W 1529 roku, gdy miał 9 lat, został podniesiony na tron Wielkiego Księstwa Litewskiego i obranym królem polskim przez Sejm Walny. 20 lutego 1530 roku został ukoronowany na króla Polski w katedrze wawelskiej przez arcybiskupa gnieźnieńskiego i prymasa Polski Jana Łaskiego. Był to pierwszy przypadek w historii Polski, gdy koronowano władcę za życia poprzednika, viventi rege. Taki sposób zapewnienia sukcesji miał zapobiec konfliktom dynastycznym i zagwarantować ciągłość władzy Jagiellonów. Zygmunt II August był trzykrotnie żonaty, ale nie doczekał się legalnego potomka. Jego pierwszą żoną była Elżbieta Habsburżanka, córka cesarza Ferdynanda I Habsburga, z którą ożenił się w 1543 roku. Małżeństwo to miało na celu poprawę stosunków między Polską a Habsburgami, ale nie było udane z powodu choroby Elżbiety, epilepsji. Elżbieta zmarła w 1545 roku bezdzietnie. Drugą żoną Zygmunta II Augusta była Barbara Radziwiłłówna, córka hetmana wielkiego litewskiego Jerzego Radziwiłła, z którą ożenił się w 1547 roku bez zgody rodziny, Sejmu i Senatu Korony. Była to kontrowersyjna decyzja króla, która wywołała sprzeciw magnatów polskich i litewskich oraz opozycję matki Bony Sforzy. Barbara Radziwiłłówna była piękną i inteligentną kobietą, która zdobyła serce Zygmunta II Augusta, ale nie uzyskała uznania za królową Polski i wielką księżną Litwy. Zmarła w 1551 roku po krótkiej chorobie. Trzecią żoną Zygmunta II Augusta była Katarzyna Habsburżanka, siostra pierwszej żony Elżbiety, z którą ożenił się w 1553 roku. Małżeństwo to było ponownie motywowane politycznie, sojuszem z Habsburgami, ale nie przyniosło spodziewanych korzyści. Katarzyna Habsburżanka nie cieszyła się sympatią króla ani szacunkiem szlachty, a jej wpływ na sprawy państwowe był niewielki. W 1563 roku doszło do separacji małżeńskiej, a Katarzyna Habsburżanka wyjechała z Polski. Zmarła w 1572 roku.
Zygmunt II August był władcą oświeconym i reformatorskim, który dążył do umocnienia i modernizacji państwa. Jego największym osiągnięciem było zawarcie Unii Realnej między koroną Królestwa Polskiego a Wielkim Księstwem Litewskim na Sejmie w Lublinie w 1569 roku. Unia ta połączyła oba kraje w jedno państwo, Rzeczpospolitą obojga narodów, z jednym królem, wspólnym sejmem i polityką zagraniczną, ale zachowującym odrębność praw, urzędów i skarbu. Unia Lubelska była korzystna dla Polski, która uzyskała dostęp do ziem wschodnich, Podlasie, Wołyń, Kijowszczyznę, ale niekorzystna dla Litwy, która straciła część swojej suwerenności i terytorium. Unia Lubelska była jednak konieczna dla obrony przed zagrożeniem ze strony Moskwy, która pod rządami Iwana Groźnego prowadziła ekspansję na wschodzie. Zygmunt II August był również zaangażowany w sprawy międzynarodowe, zwłaszcza w konflikt z zakonem krzyżackim o Inflanty. W 1561 roku ostatni mistrz zakonu kawalerów mieczowych w Inflantach, Gotthard Kettler, uznał się za lennika Zygmunta II Augusta i złożył mu hołd leni. W ten sposób Inflanty stały się częścią Rzeczypospolitej jako kondominium Polski i Litwy. Jednak walki o Inflanty trwały nadal z udziałem Szwecji, Danii i Rosji, które również rościły sobie prawa do tego obszaru. Zygmunt II August był tolerancyjnym władcą w kwestiach religijnych. W 1570 roku podpisał Konfederację Warszawską, która gwarantowała wolność wyznania dla wszystkich mieszkańców Rzeczypospolitej. Był to pierwszy akt prawny w Europie, który zapewniał swobodę sumienia i równość praw dla różnych wyznań chrześcijańskich. Zygmunt II August sam był katolikiem, ale nie sprzeciwiał się reformacji ani nie popierał kontrreformacji. Jego postawa sprzyjała rozwojowi kultury i nauki w Rzeczypospolitej, gdzie kwitły różne nurty intelektualne i artystyczne. Zygmunt II August zmarł 7 lipca 1572 roku w Knyszynie na Podlasiu po długiej chorobie. Był ostatnim królem z dynastii Jagiellonów, która panowała w Polsce i Litwie przez ponad 200 lat. Jego śmierć oznaczała koniec monarchii dziedzicznej i początek monarchii elekcyjnej w Rzeczypospolitej. Jego ciało zostało przewiezione do Krakowa i pochowane w krypcie kaplicy Zygmuntowskiej na Wawelu. Zygmunt II August był jednym z najwybitniejszych władców polskich, który przyczynił się do umocnienia państwa i jego znaczenia w Europie. Jego panowanie było okresem wielkich zmian politycznych, kulturowych i religijnych, które miały wpływ na dalsze dzieje Rzeczypospolitej.